Niedziela. Leje. Na to czekaliśmy. Na dokładnie to czekaliśmy. Na ochłodzenie. Na to, żeby zaczęło lać. Na to, żeby trochę ochłodziło. Podlewało wszystko. Jestem cała mokra, bo właśnie doszłam na plac treningowy. Zaraz mam zajęcia z fajnym owczarkiem. Na szczęście mamy namiot. Pokażę wam namiot. Patrzcie. W namiocie jest... O, ostrość mi uciekła. W namiocie jest sucho. Suchutko. Można pracować. Tutaj się zbiera kałuża. Musiała się tym zająć później. Ale jest sucho. Coś się skrzeczyło. Mamy okopany namiot, ale ze względu na ulewę okopanie nic nie dało. Dodatkowo, no ja teraz siedzę na ziemi, także wydaje się, że jest nierówno, ale mamy w miarę równo w namiocie i przed namiotem, a ziemia jest tak przesuszona, że nie wpuszcza wody. I woda leci w kałużę na całym placu i ścieka mi w tym momencie, po prostu zlała się do namiotu. Wlewa się, no ja siedzę prawie na końcu namiotu i już jest, już jest mokro. Już jest tak niefajnie. No. Tutaj, o, widać. Tutaj się przelało w ogóle. Tu jest okopany namiot z tej strony. Ale już w tym momencie tutaj stoi woda. Tu dalej ściekło po prostu przez drzwi namiotu. Także nie jest ciekawie. Kiedyś się mnie pytaliście, bez czego nie wyobrażam sobie pra- pracy na placu. A akurat jestem na placu, bo czekam, aż przestanie padać deszcz, żeby wrócić do domu. Albo chociaż będzie taka y, chwilka, kiedy ten deszcz będzie troszkę mniej padał, bo na razie leje jak z cebra. Więc mogę wam pokazać takie najważniejsze rzeczy, które tutaj są, bez których faktycznie byłoby ciężko robić jakiekolwiek zajęcia. Takich rzeczy placowych, to co jest dla mnie super, super ważne, to są szarpaki. Tak jak wspominałam we wczorajszym filmiku, zostały na placu dwa, reszta jest w praniu, ale chociaż te dwa zawsze muszą być. Ja preferuję szarpaki długie. Odsunę się troszeczkę, żeby były całościowo w kadrze. O, o, to są długie szarpaki. One mają półtorej metra długości i ja takie lubię. To są szarpaki, z którymi faktycznie jest fajnie popracować. Kolejna sprawa, bez której nie wyobrażam sobie już obecnie placu, pracy, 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 to jest mój plac.
Chociaż dzisiaj jest już zalany, zaraz będą kałuże, będzie musiało wsiąknąć, to nie wyobrażam sobie pracy bez tego placu. Wcześniej, jak wiecie, pracowałam głównie w terenie i miałam taki mały placek przy domu, na którym dzisiaj będę robiła treningi ze swoimi psami. Nie, ja już sobie tego po prostu dalej nie, nie wyobrażam. To jest, to jest niemożliwe, żebym ja tego placu nie miała. Jakość pracy plus tysiąc, bezpieczeństwo pracy plus dwa tysiące. No nie wiem, nie wyobrażam sobie teraz być trenerem po prostu bez placu. To jest, to jest niemożliwe. Kolejne rzeczy, tutaj helpy muszę sobie odsunąć. To są wszystkie znaczniki. A, nagrywam z łapki, bo nie wzięłam telefonu, tego statywu. Nie myślałam, że będę nagrywała. Ale to są wszystkie znaczniki. I teraz tak, to są znaczniki um, dość widoczne, gdzie rozkładam na przykład drogę przejścia, um, stawiam je przy przeszkodach, czy właśnie omijanie słupka, czasami robimy też używając ich. A to są z Action, także tanio można dostać. To są znaczniki kolorystyczne. I e, brak, szkoda, że jest pomarańczowy, a nie czerwony, ale powiem Wam, że bardzo mi to ułatwia pracę w terapii z psami, ponieważ one są, trzy, mają cztery kolory. O, tak, tu jest miejsce do odkładania znaczników i tutaj są cztery kolory znaczników. I teraz tak, w chwili, w której mam psiaka, który średnio na coś reaguje, bardzo się fiksuje albo reaguje agresją, używam tych znaczników do wyznaczenia pola bezpieczeństwa. Teraz poukładam je tak, żeby, tak jak ich używam na placu. Bardzo pomaga, pomagają te znaczniki w, w zrozumieniu problemu, który ma pies. Bez tych znaczników musiałam to um, opowiadać. Od kiedy mam je podzielone kolorystycznie, terapie po prostu idą szybciej, bo właściciele lepiej rozumieją, z czym mają problem. Biały znacznik to jest czy sektor bezwzględnego bezpieczeństwa. Taki, taki sektor, w którym pies czuje się rewelacyjnie, w którym jest, jest bezpieczny. On najczęściej występuje na placu koło samochodu właściciela, gdzieś w tych okolicach. Zielony sektor to jest moment, w którym on widzi, że jest bodziec, który, mu, który go denerwuje, ale nie wykazuje żadnych reakcji, tak jakby tego bodźca nie było. Wie, że jest, ale, ale to jest bezpieczne, to jest fajne. Potem mamy żółte znaczniki.
Żółty znacznik to jest już moment, w którym dochodzi do zdenerwowania psa, gdzie widzimy, że ten pies już zaczyna się stresować tym, co się będzie teraz działo na placu, tym bodźcem, do którego się zbliża. I czerwony, tutaj akurat jest pomarańczowy, bo takie były, ale używamy tego jako czerwonego. To jest moment, w którym pies już sobie nie radzi z bodźcem i zaczynają się te wszystkie reakcje obszczekiwania, rzucania, podgryzania, gryzienia. No on po prostu się wyłącza. To jest już ten stan, kiedy nie za bardzo możemy pracować z psem. Tutaj możemy, jak pies dochodzi do żółtej strefy i czuje się nie, nieswojo, to jesteśmy w stanie na niej pracować. My chcemy, żeby ta strefa zamieniła się poniekąd w tą strefę, czyli żeby ta zielona strefa była jak najszersza. Czerwona prawie niewidoczna, taka cieniutka, której prawie nie ma, żeby te reakcje gryzienia, rzucania się po prostu zaniknęły. Żółta, każdy pies ma w każdym bodźcu swoją żółtą strefę. W przypadku nawet właściciela ta żółta strefa istnieje, bo na przykład pies psa może boleć brzuch i zaczyna nam powarkiwać w chwili, w której go dotykamy, no to jest żółta strefa u psa. A my chcemy, żeby ta zielona była jak najszersza. Była taką strefą bezpieczeństwa i była jak największa, żebyśmy mogli jak najbliżej tego bodźca podejść, a pies jest zrelaksowany, pies się go nie boi. Także to jest kolejna rzecz, bez której obecnie nie wyobrażam sobie pracy z psami. Sobie złożę te znaczniki teraz. Bardzo mi to ułatwiło. To jest taniucha, super tanie, ale bardzo mi to ułatwiło pracę z psami. To są jakieś smaczki, które dostałam z Zooplusa. Trzymam je na placu, bo są zamknięte w wiaderku, a czasami ktoś chce ich użyć, bo na przykład nie wziął swoich. I to jest kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie pracy. Tutaj mam dyski Konga, to takie szarpaczki do Konga, moje rzutki. O, są też właśnie dog frisbee dyski. Ta piłka nie jest od tego, co bym chciała. To jest piłka bardziej fitnessowa. O, chyba muszę wracać na gorącą herbatę. Ale to są wszystkie zabawki, które używamy do rzutu. Tutaj jeszcze piłka mi gdzieś. O, piłka. Piłki tego typu. Piłki zawsze kupuję na sznurku, ponieważ piłka na sznurku, która ma wypustki, jest bezpieczna. Tej piłki używamy jeszcze do nauki aportu niektórych psów, ponieważ nie wszystkie psy chcą aportować po prostu kawał gumy. A te piłki mają ten plus, że możemy nauczyć aportu na zasadzie smakołyka. Mamy dziurkę, Wrzucamy smakołyki do środka. Te akurat średnio się do tego sprawdzają, ale te mam na placu. Wrzucamy smakołyki, blokujemy sobie te smakołyki w środku i pies w tym momencie rzuca się w aport za pokarmem. Nie może sam tych smakołyków ze środka wyciągnąć, bo ta dziurka jest za mała, ona nie, nie da rady, żeby on wyciągnął e, smakołyki, e, więc przynosi to do właściciela. E, a właściciel wyciąga smakołyki i wydaje psu z aportu. W ten sposób też możemy nauczyć tego aportu. To jest taka trochę inna technika aportu, ale tak jak najbardziej działa. O, tutaj, a tutaj nie mam nic ciekawego akurat. Bo tutaj są wizytówki. O, do zobaczenia na spacerze. Dlaczego do zobaczenia na spacerze? Bo o tym też miałam pytanie. Dlatego do zobaczenia na spacerze, bo spacer to jest podstawa pracy z psem. Nie ma spaceru, nie ma pracy z psem. No i moje dane kontaktowe. Musiałam w końcu te wizytówki przynieść na plac, bo nigdy ich nie miałam na placu, a już czasami trzeba. Z takich rzeczy, bez których nie wyobrażam sobie też pracy, to są, o, linki. Linki to jest coś, co uwielbiam. To są długie smycze. One są naprawdę długie. Tu jest dziesięć metrów, ale mam jeszcze dwadzieścia i trzydzieści metrów. To są rzeczy, bez których sobie nie wyobrażam zajęć. Mamy też, tutaj wiszą, takie krótkie smyczki. To jest akurat na tunel w tym momencie wzięłam. To jest krótka smycz, bo to jest smycz dwumetrowa. Tutaj aport kolejny. Tutaj mamy taką już starą, zdezelowaną smycz, ale jeszcze działa fajnie, <clears throat> która jest bardzo krótka. Jak ja ją wezmę do ręki, to ledwo, ledwo ta smycz no, do ziemi sięga. Standardowa smycz przepinana, bo też nam się przydaje. I tutaj jest oczywiście nasza, naszej produkcji smycz z, z amortyzatorem. Amortyzator głównie do biegania, ale wykorzystuję też czasami przy psach mocno szarpiących, żeby właścicieli te ręce nie bolały. Także to są rzeczy, bez których nie wyobrażam sobie na pewno pracy w tym momencie. Eee, tych rzeczy na pewno jest więcej, ale to są takie, bez których no byłoby ciężko cokolwiek zrobić. Z tych rzeczy musiała zostawić tylko dwie, żeby móc prowadzić e, zajęcia. To byłaby to linka, ponieważ jeżeli mamy długą, długą smycz, to możemy po prostu więcej zrobić e, i byłyby to te znaczniki. Bez tego też sobie nie wyobrażam roboty w tym momencie, mimo tego, że to jest tak naprawdę badziewie, bo to jest, no nie da się tego w żaden sposób połamać, chyba że na siłę. To jest, to, to nie jest jakaś wysoka jakość.
To jest e, jakość marki Action, więc no to nie jest nic super. Ale te znaczniki są świetne i one naprawdę ułatwiają robotę. Przede wszystkim dlatego, że właściciel psa lepiej rozumie jego problem, bo możemy mu to narysować na placu. My jesteśmy w stanie w tym momencie wyrysować mu te wszystkie linie bezpieczeństwa i poprowadzić um, jego pracę tak, żeby ona miała fundamenty, żeby on wiedział, jak w domu pracować z tym problemem. Także bez tego sobie obecnie nie wyobrażam roboty. Po prostu. To jest, to jest mój must have. To musi być na placu, reszta może nie być, też sobie poradzę, ale to musi być. Z daleka pokażę. Tam są słupki treningowe. Słupki treningowe są tam i po drugiej stronie namiotu. Znaczy słupki, to są stacjonaty i slalom z, z kilku sklepów, bo tam masz, tam jest lidlowski slalom. A, właściwie nie pamiętam, bo kupowałam i na Zooplusie i, i w Lidlu, także część jest lidlowska, część jest zooplusowska. Zooplusowska jest Trixie. I to są takie przeszkody, których używamy od czasu do czasu na placu. Nie, nie są jakby najważniejsze, najważniejszym punktem roboty, ale są. Można przez nie skakać. To, czego nie lubię, to one nie mają, um, nie mają tej części, o, zapomniałam słowa, um, o, tyczka. Tyczka nie ma przedłużenia, więc nie ma ściany tyczki. Jest tylko wbita tyczka w ziemię. Nie, nie lubię tego sposobu, wolę jak jednak jest taki jakby żagiel przy, przy tyczce. One tego nie mają, ale się dobrze sprawdzają. I ostatnio kolejny must have. Zaraz wyleję tą wodę, żeby się napełniła deszczówka normalna. Możemy przecież w deszczówce pracować. Tutaj widać, że jest używany ten basen nieraz. To jest basen, w którym przy takich warunkach pogodowych, jakie są teraz, psy się mogą schłodzić. Dobra, niech się basen napełnia. To jeszcze jak idziemy takimi must have, to zawsze staram się mieć na placu minimum dwa klikery. Ten jest mój. Kupiłam go na bazarku dla adoptuj, u Adoptuj Psiaka Bezdomniaka, więc nie ze sklepu zoologicznego, więc nie wiem, gdzie można je kupić. Ale jest świetny, jest bardzo wyraźny, ładnie klika. Mam takie i mam trixowskie, takie zwykłe kosteczki, ponieważ nie każdy właściciel potrzebuje klikera. Ten kliker nie jest taki najważniejszy w szkoleniu, ale mam kursantów, którzy dopiero mając kliker w ręce, dali radę rozwinąć swojego psa. Ten kliker jest na tyle czytelnym sygnałem, że jeżeli ktoś jest rozchwiany emocjonalnie na przykład, albo ma jakieś problemy, myśli o trzech rzeczach naraz na treningu, bo jesteśmy tylko ludźmi, to się zdarza. Oczywiście nie powinno tego być, ale jesteśmy tylko ludźmi i musimy wiedzieć, że tak też może być.
No to, to ten kliker po prostu pomaga. Jak jest dobrze zawarunkowany, jak najbardziej. Warto na nim pracować. I kolejną rzeczą, takim must have'em, są puzzle piankowe. O, odsunę trochę. Mam dużo puzli piankowych. <clears throat> Tutaj mam, tutaj mam zebrane czarne, tak naprawdę na połowę namiotu. Mogę je użyć, bo tutaj mam chyba dziesięć metrów kwadratowych. Nie, to nie połowa namiotu. I mam jeszcze tam pod stołem, zaraz wam pokażę. Tam pod stołem są jeszcze takie małe niebieskie puzzle piankowe. O, ledwo je widać, ale przez ten deszcz strasznie ciężko się nagrywa. Tam jest kolejny, <clears throat> kolejny zestaw puzli piankowych. Puzzle piankowe używam trochę jak targetu. Puzli piankowych używam trochę jak targetu, bo czasami ustawiam z nich jakąś tam przeszkodę, czy pokazuję, gdzie mają dojść. Target bardziej dla przewodnika niż dla psa w przypadku puzli. Czasami jest to też mata, na którą rzucamy smaczki w trakcie treningu, ale mam też tutaj bardzo dużo małych psów. Nie szkolę tylko owczarków, ale pojawiają się też jacki, jorki i tak dalej. I w tym momencie maty i dywany, które mamy, w przypadku za wysokiej bądź za niskiej temperatury chronią ich brzuchy. W przypadku dużego psa, który przyjdzie w deszczu, on jednak jest zawieszony wyżej, on nie musi leżeć w kałuży, możemy dużo zrobić w komendzie stój. Poza tym nawet jak idzie, to po prostu nie szoruje brzuchem. W małe psy jednak, jeżeli trawa jest ciut za wysoka, będą tymi brzuchami szorowały, dlatego trzymamy maty piankowe, żeby w razie czego rozłożyć maty i żeby te psy pracowały po prostu na matach. To jest zapewnienie bezpieczeństwa psów w trakcie treningu. Także to też tutaj cały czas trzymamy. Kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie treningu. Woda. Tak, moi drodzy. Obecnie bez wody nie wyobrażam sobie nawet grama treningu. Tutaj jest zapas wody na <laughs> może cztery dni pracy. Tu jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć razy sześć litrów wody. I to jest mało. To jest bardzo mało wody. Ja potrzebuję tej wody więcej. Drugie tyle butelek jest w tym momencie w domu i będziemy je uzupełniać po prostu i przewozić na plac. To jest woda, którą kupiliśmy nową ze sklepu. Ona jest jeszcze zamknięta. To jest zwykła mineralka, którą po prostu dajemy do misek. Psy wypijają, psy w trakcie treningu obecnie na placu wypijają około stu dwudziestu litrów wody na tydzień. Czasami jest tego więcej. Jeżeli dodatkowo musimy uzupełnić baseny, bo jest wysoka temperatura, no to na jeden basen schodzi około sześćdziesiąt litrów wody, więc wtedy sto dwadzieścia plus sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt litrów. Jeszcze to Wam pokażę. To są też nasze smyczki. To jest smyczka pięciometrowa, którą tutaj trzymam na placu. I to jest też smycz, której używamy do szkolenia. Jak idziemy gdzieś na spacer, to to jest kolejna długa smycz spacerowa.
Właśnie jest przerwa w deszczu. Zwijam się do domu, więcej wam nadam z domu, bo tam jest też kilka rzeczy, które wykorzystuję w szkoleniu, więc mogę wam pokazać, ale muszę najpierw zwinąć się do domu, żeby w ogóle mieć jak wam cokolwiek pokazać. Jest akurat mm, taka przerwa, że zdążę wrócić, zanim będzie kolejna fala ściany deszczu. Patrzcie! Zebrało mi się nowe szkolenie grupowe. Do domu. Trzy psy to już niezła grupa. Trzy ślimaki. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. Rzecz, bez której ostatnio nie wyobrażam sobie szkolenia. Zgadnijcie dlaczego. Bye bye, placyku. Jak ja uwielbiam to miejsce. Pa, pa. To jest nasz parking, namiot i nasza wielka brama. Tutaj pokażę wam. To był piękny domek, taki drewniany. Ale teraz, co wracam z pracy, to widzę ten widok. Ze z pracy, ze spaceru. E, to była wichura. Była wichura i tyle zostało z pięknego drewnianego domku. Domek. No, domek. Problem, żeby pokazać wam wszystko, czego używam, dlatego że tu stoją kolejne kartony, których używam do szkolenia psów. O, ale jedną rzecz z tego wam pokażę. A, to jest nasza noga. Noga szkoleniowa. Serio. To jest noga. Ona wygląda, ma fakturę faktycznej, prawdziwej nogi. Ale się tam lekko zgina. Psy są wkurzone, że nie gadam do nich, tylko do was. Dobranoc. Szkoleniowa. Zamiast dotykać dłonią, to czasami głaszczymy psa tą stopą. W tym momencie możemy sobie... Muszę jeszcze taką właśnie dłoń kupić. Kiedyś miałam, ale teraz nie mam. Tak? Ale Mełka lubi dłoń. Lubisz stopę szkoleniową, tak? Lubisz. Nie gryź.
W każdym razie tej stopy szkoleniowej czasami używamy. Niam, niam. I niam, niam. Niam. Niam, niamy zaraz pójdą na spacer. A teraz dostały po gruszce. Tu jest kolejna szuflada. Masz gruchę, jedz. Tu jest kolejna szuflada. Kolejny sprzęt. O, jakiś telefon mi się zrobił ten. Kolejny sprzęt, kolejne smycze, obroże. Tu jest obroża świecąca, e, spacerowa. To jest też sprzęt, którego bardzo często używam właśnie na szkoleniach z wami. Nie widać, że obroża świeci, ale świeci. O, ja na takim ustawieniu jej zawsze używam, czyli na jednolitym świetle. Pies jak się rusza, to i tak widać, że światełko się rusza, a takie pulsacyjne świecenia, one źle wpływają na moje psy. Moje psy nie lubią, jak to pulsuje. E, szelki, smycze. O, tutaj piłka. O, to są takie półpiłki do fitpasów. Świetna sprawa. Też ich używam. Widzicie, tego sprzętu jest tutaj po prostu w bród, ale ten trzymam w domu i jak wiem, kogo będę miała na zajęciach, to sobie dobieram sprzęt z domu do... O, tutaj rolka. Tutaj dalej też w szufladach są, ale to już są tak mniejsze rzeczy. Mm. No i noga. Tej nogi naprawdę można się w nocy przestraszyć. Miałam już tak, że się jej przestraszyłam, jak szłam. I nasze kartony z resztą sprzętu. A w tym i w takiej drugiej moro moje psy dzisiaj będą szły na spacer. To jest derka przeciwdeszczowa. Tak, czasem ubieram psy. Tak wam pokażę. Tutaj jest sektor zrzuconego, brudnego sprzętu. Czyli to wszystko idzie w tym momencie do prania. Bo to jest sprzęt zrzucony, brudny, on jest na zewnątrz. I teraz dzisiaj będzie prany. To sobie tutaj są i pasy, i smycze, um, saszki treningowe. Wszystko to, co zużyliśmy obecnie, a co jeszcze nie zostało wyprane. I to, co teraz testujemy w ramach smaczków, czyli Baltica Salmon. Powiem wam, że moje nie chcą tej karmy. Po prostu. One nie chcą jej jeść. No, odmawiają. Alma jeszcze w miarę, ale pozostałe nie chcą. Także zobaczymy, co będzie. Ostatnia rzecz ze sprzętu, jaką wam pokażę, to jest nasz najnowszy nabytek. Kupiliśmy sobie kapok dla Almy. Kapok sobie czeka na pływanie. Alma kocha pływać. O, to tu się odzywa. Alma kocha pływać, ale um, już jest stara i e, czasami ma problem z tym, żeby utrzymać równowagę w wodzie. Więc to jest taka ostatnia rzecz, którą ostatnio nabyliśmy. Ta jest akurat z Lidla, bo akurat była promka i sobie wzięłam. I widzę, że faktycznie pomaga.
Jest niedziela, godzina jedenasta. Właśnie kończę ten materiał, który nagrałam. I teraz powiem Wam szczerze, że to jest jakieś pięćdziesiąt procent tego, co faktycznie jest e, używane na placu. Ponieważ nie pokazałam Wam rozproszeń w ogóle. Rozproszenia mamy różne. Od takich e, standardowych po, po naprawdę głupie i takie, które muszę tłumaczyć, dlaczego ich używam. Mamy też e, rzeczy budowlane, typu beczki, typu drewno, typu deski, torki treningowe, takie, które właśnie są zbudowane z materiałów budowlanych, których Wam nie pokazałam. Skupiłam się na tym, co jest takie najważniejsze, czego naj, najwięcej używamy, co najbardziej potrzebujemy. Taką podstawę. Wszystko to, co ewoluuje, wszystko to, co idzie dalej, to jest dalej, po prostu. To używamy tego później, jako kolejny etap pracy. To, co dzisiaj Wam pokazałam, to jest taki must have przy początkach pracy. Gdybym miała wycenić wartość sprzętu, jaką mam w tym momencie dla psów, to szłoby w parę dobrych tysięcy. Za same te rzeczy podstawowe, typu szelki, smycze, linki, podstawowy sprzęt do skakania, czy, czy inne tego typu smaczki, jakieś targety, kagańce, same linki przy takiej ilości sztuk, jaką mamy na placu, to już jest parę setek złotych. To wszystko zbiera się w trakcie. My non-stop coś dokupujemy, non-stop robimy nowe. Właśnie Wojtek wszedł z jedzonkiem dla psów na śniadanie, także to, to zaczyna się awanturować, że ona też chce dostać. <clears throat> To wszystko, to wszystko ewoluuje, wszystko się rozwija i to był tylko zestaw podstawowy, więc może kiedyś Wam pokażę zestaw rozszerzony, którego używamy. Teraz jest godzina jedenasta. Ja wypijam kawę, zjem śniadanie i zajmę się swoimi sprawami. To, co dzisiaj chciałam Wam pokazać, już pokazałam. To, co pokażę Wam następnym razem, zobaczycie. Jeżeli chcecie coś zobaczyć, coś, co Was najbardziej interesuje, dajcie znać w komentarzach. Może nagram. Kto wie? Na pewno wiem, że z chęcią to zrobię. Do zobaczenia, do usłyszenia i dbajcie o swoje psy, bo pogoda jest masakryczna. Raz leje, raz grzeje i psy naprawdę ciężko to przychodzą. Także do zobaczenia. Uciekam na śniadanie. Pa!